Cześć widzowie, witam was w drugim odcinku z serii Od zera na No Man's Land. Dzisiaj jedziemy sobie najpierw to sprzedać, tą Mahindrą. Tutaj ogólnie sobie troszkę jeszcze załadowałem tutaj i tutaj parę kawałków. Także wsiadam w Mahindrę. Czekajcie chwilę. Dobra. Spiąłem pasami. Także nie powinno spaść. Tutaj to. My sobie jedziemy. Aha, to tutaj. Wjeżdżamy. O! Do tyłu trochę. Dobra, idziemy. O! I pyk, 1000 ponad zarobiony. Sobie pasy od razu podpinam. Czekajcie. Dobra, sobie tak odepnę. Aha, to tu jeszcze drugi pas mógł być, ale ja nie zapiąłem. No to już następnym razem. Mam jeszcze dwa drzewa ściąłem poza odcinkiem. Jedno jeszcze leży. Jak to Mahindrę bokiem niesie. Mam nadzieję, że już więcej zarobimy i że nie będziemy musieli się z tym drzewem cały czas męczyć. Mamy wypożyczył sobie jakiś ciągnik, taką maszynę, czekajcie, już wam poszukam ją. A tutaj będzie, o, coś takiego wypożyczył. Też ciekawe będzie, tylko że to, patrzcie, plus 100 tysięcy za tę taką rurę. Ale to chyba wiadomo dlaczego. Dobra, podjadę sobie bliżej. Dobra. Piła. I sobie tniemy. Tnę na oko, jakby ktoś pytał. Bo jak inaczej. Załaduję sobie najpierw na Mahindrę. Albo czekajcie, potnę sobie najpierw i później już tylko będę ładował. Dobra, gdzieś tyle. Tniemy kolejny kawałeczek i kolejny. Od razu drzewo już traci na masie i na długości.
Teraz sobie trochę poładujemy. Mam nadzieję, że zarobimy, żeśmy już nie jeździli tą Mahindrą, tylko czymś większym. Tylko mam nadzieję na dzisiaj. Też może coś będzie ciekawego na promocji. Co zobaczymy? To mi się sturlało. Bo tutaj trochę pochyły teren. Dobra, ładujemy. No tutaj te kawałki takie trochę dłuższe. O, czekajcie, to spadło. Bo na przykład Czarny Pan, od którego wziąłem taki pomysł na tą serię, to on to robi tam w przyspieszeniu 4 razy bodajże. Albo ileś, jak dobrze pamiętam. A ja nagrywam bez żadnego przyspieszenia. Także to będzie trochę dłużej. Też. Dobra, to sobie potnę. Takie dłuższe kawałki, też trochę cieńsze. I to już weźmiemy. Aha, dobra, to już nie wejdzie, także musimy krótsze trochę te kawałki dawać. Aha, to nie wiem, czy wejdzie. Dobra, ja widzowie to załaduję. Jak zarobię i wypożyczę na coś innego, to wam pokażę, bo tak to trochę długo nam zejdzie. Także widzimy się za chwilę. Dobra, widzowie, zawiozłem te drzewo, wypożyczyłem taką koparkę. No fakt, że jest, znaczy kosiarkę. Powiedziałem chyba koparkę, to sorry. Ale ogólnie to fajna jest, mi się podoba. Czekajcie sobie. No i będziemy też mogli na trawie zarabiać. Też taki dobry pomysł, mi się wydaje. Też nie będzie trzeba cały czas tylko tego drzewa. Krzaki. Dobra, jedziemy. Kiedyś można by kiszonkę zrobić z tego. Też tą kosiarką. Też by ciekawie mogło to wyglądać. Zbiornik nawet duży jest. Nie powiem, że nie. Wziąłem sobie w takim czarnym malowaniu. Mi się podoba. Nie wiem jak wam. Ale ładniejsza dla mnie jest niż ta zwykła. A ta W sumie to i tak nie ma znaczenia, jak tak jeżdżę, ale tak to przynajmniej żeby fajniej wyglądało. Fajnie się tym kosi. Ogólnie mi się wydaje, że dobry sposób, żeby sobie pieniądze zarobić. O, tutaj kawałek drzewa zgubiłem, widzicie? Leży na drodze. Dobra, jadę. Fajna kosiarka. To jest Amazona bodajże. A jeszcze sobie Mahindrą odjadę. Dobra. Tutaj. I teraz tym już jadę. Ale ogólnie taki sprzęt na kiszonkę też by można było robić. Jeszcze trzeba postawić silos. Zobaczymy sobie, ile zarobię. Taki koszt 1200 litrów. Za 1200 litrów tej trawy i samej, nie siana, samej trawy zarobiłem 92 euro. Mało, ale przynajmniej jakiś biznes. Sobie trochę jeszcze pojeżdżę. Też później jak zarobiłem, to bym sobie wynajął jakiś ciągnik z kosiarką. No i na tył prasowiarkę, żeby od razu robić belę, później te bele pozbierać. Też w taki sposób. Albo robić kiszonkę taką, chociaż nie, bo to dłużej zajmie. Tylko że to trochę będzie potrzeba pieniędzy. To my sobie najpierw tym popracujemy. Drzewem też się może jeszcze zajmę dzisiaj. Ale na razie mam w planach sobie pojeździć tym. Dobra, pełny zbiornik. To jest jakiś zaczep z tyłu? Nie widać. Bo jakby był zaczep, no to oczywiście można by tam coś podczepić na tył, żeby więcej tego zabrać. Na przykład przyczepę samozbierającą. Odcinki raczej nie będą jakieś długie, takie po 20 minut lub jeszcze więcej. To takie mi się wydaje w granicach 10 do 15 minut. O! Podjadę sobie tutaj, tu kosiarkę już nie chcę podjechać. Jak widzicie. Co to się stanęło? Może tutaj chociaż podjadę. Aha, zakopałem się. Chyba dlatego, że mam mod na zakopywanie się, to się zakopałem.
Dobra, widzowie, jak to opanuję, to widzimy się za chwilę. Dobra, widzowie, wypożyczyliśmy sobie taki traktor Kramer z kosiarką Osa. Może to pójdzie szybciej. Jeszcze musimy ogarnąć coś do... Aha, dobra, wałek. Rozłożymy sobie od razu. Jeszcze musimy znaleźć coś do zbierania tego. Opuszczamy. I dobra, i zaraz będziemy już kosić. Tylko tutaj musimy wyjechać, gdzie trawa. Dobra. Włączona. Kosi. Kosi. To lecimy. Fajna kosiareczka. Taka nie jest za duża. To jest chyba najmniejsza ogólnie, jaką dało się znaleźć na ModHubie. Mi się wydaje. Ale jest fajna, nie jest jakaś najgorsza. Dobra, tutaj sobie objadę nią. A może byśmy sobie ją przetrząsnęli? Za niedługo sobie możemy sprawdzić cenę, jaka jest za siano i cenę, jaka jest za zwykłą trawę. Mi się wydaje, że jakaś różnica na pewno będzie w cenie. Ale czy duża, czy nie, to zobaczymy. Dobra, widzowie, ja dokończę koszenie poza odcinkiem. Widzimy się w następnym odcinku, także pa.